Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy majówkę 2025. Jest dzisiaj ze mną gość specjalny, którego wszyscy znają, ale za chwilę go przedstawię, tylko jeszcze chwilę trzymał w tajemnicy. Jedziemy sobie na ryby, jedziemy na początek na dobrze znane łowisko, które też potem opowiem o czym, gdzie jedziemy. A za chwilę przedstawię gościa. Jeżeli będzie zła pogoda, to po prostu poszukamy palcem na mapie, gdzie przejechać w inne miejsce i być może zmienimy lokalizację. Jeżeli się okaże, że prognoza wietrzna jest nietrafiona, to zostaniemy tam, gdzie jedziemy. Bądźcie z nami, a teraz patrzcie, czym jedziemy. Przy okazji to wspaniałe auto jest na sprzedaż, ale to nie jest to auto, które mam na myśli, tylko właśnie ten mój cudowny wędkarski Defender. Przy okazji lokuję produkt. Mój gangusek C. Gangusek nasz toruński jest na sprzedaż w topowej, maksymalnej specyfikacji. Auto ma silnik V8, 525 koni. To jest ostatni taki model. Przejechany ma 30 niecałych tysięcy kilometrów. Zmieniam go na większy rodzinny samochód. Jeżeli chcesz mieć takiego zajebistego wędkarskiego Defendera i oglądasz ten odcinek, to koniecznie napisz do mnie, bo po prostu musimy kupić na dwa psy, dwoje dzieci, dwa wózki, teściową i moją żonę większe auto. Więc napisz do mnie, auto czeka na kupca. To jest ten moment, kiedy mogę przedstawić gościa specjalnego. Otóż, uwaga, werbelki, Piotrek Kostyszyn.
I Maciek Drozd.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy w nieznane.
Jedziemy w nieznane. Korzystamy chwilę, że staliśmy długo w korku. No i w tym korku specjalnie się nic nie działo, jak to w korku. Więc sobie strategię i taktykę omówiliśmy. Mamy 4 dni do zagospodarowania, ale tylko przez jeden dzień ma być dobra pogoda, potem ma być coraz gorzej. Więc tutaj mój przyjaciel, znany też królem strategii, opracował strategię. Opowiedz proszę, ja tu będę trzymał kamerkę, a ty opowiadaj, jaka będzie strategia na dzień pierwszy bez wiatru.
Dzień pierwszy bez wiatru, no to walczymy klasycznie w live'iku. Mam nadzieję, że piątek rano też się uda. Później niestety załamanie pogody. Zobaczymy, może poklepiemy trochę w trollingu, a jak nie, to po prostu będziemy szukać łowisk bardziej osłoniętych. Jakieś małe jeziorka, gdzie ta fala nie będzie, ten wiatr nie będzie nam tak przeszkadzał.
No i tutaj teraz, jako że na plecionkę się nie liczy, z echosondą się nie liczy, a co dopiero z live'ikiem, czyli według Piotra klasycznie. Za chwilę zostaniemy zlinczowani, ale my lubimy, jak nas biją, nie? Ja w ogóle...
Mało tego, jeszcze trolling.
Jeszcze trolling, w ogóle tak, pod Poncjuszem Piłatem będziemy mogli, przyjmujemy wszystkie tutaj razy, chłosta na siebie.
Też się nie liczy.
Tak, live fishing jest zajebisty. Ja łowiłem na muchę 30 lat i w ogóle to są turbo emocje, jak ci bierze ryba na suchą muchę z góry. Ale w live'ie, dla tych, którzy jeszcze nie próbowali, w live'ie emocje są jeszcze większe. No i generalnie rzecz biorąc trudno, serio trudno i się oprzeć skojarzeniom, że jak ktoś krytykuje live'a, to dlatego, że go nie stać. I naprawdę, jak macie w planie pierdolić, to jest mój kanał, więc będę mówił wyrazy, jakie mi się podobają, więc jak ktoś ma w planie pierdolić, że z live'em to nie jest wędkowanie, to proponuję, żeby wyłączył kanał i niech se pogląda jakichś tam mistrzów świata i okolice, jak łowią na czarną, no nie, na zieloną bolonkę na zapływie główek klenie na przykład, ale niech mi nie truje dupy opowiadaniem, że live to nie jest metoda. Zajebista metoda, emocjonująca metoda, ryby wcale tak łatwo nie biorą, trzeba się mocno nagłowić, są rozmaite triki i właśnie mam nadzieję, że nam pogoda pozwoli i zobaczycie, jakie to jest fajne. I najlepiej jest na przykład, ja jak nie zjem jakichś lodów o smaku, którego nie znam, to nie mówię, czy są dobre, czy niedobre, więc podziwiam bardzo ludzi, którzy tak nigdy nie łowili, <laughs> którzy wiedzą, że to jest fajne albo niefajne. W związku z tym polecamy, niech każdy spróbuje, przynajmniej trochę. I jak ktoś na przykład spróbował ze zwykłą echosondą, co jest też bardzo miłe i emocjonujące, to w ogóle nie jest ten klimat. Live to jest zupełnie inna para kaloszy. I na przykład, jeżeli kogoś strasznie boli dupa na tym polu, to ja, okej, no to niech na przykład niech PZW wprowadzi specjalną opłatę dodatkową za używanie live'a. Ale jednocześnie chcę powiedzieć, podkreślić, że znakomita większość moich znajomych, którzy łowią z live'a, wypuszczają ryby tak jak my. W związku z tym nie rozumiem, dlaczego my jesteśmy gorsi od tych wszystkich, którzy łowią niby bez wspomagania technologią, ale walą wszystko w beret. Ja tego w ogóle nie kumam, nie? No okej, dobra. No i właśnie taki jest finał. Jak łowiłem z Damianem Dodą, którego tutaj pozdrawiamy, prawda? Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Damiana.
Pozdrawiamy Damiana. Łowiliśmy sobie na live. Jednego dnia złowiłem chyba ze 30 ryb. I koło nas podpływali smutni panowie na trolling i przy nas naprawdę każdą 50 walili w beret. Naprawdę to było niesmaczne. W związku z tym, okej, mów ta co chce ta, a my i tak będziemy łowić na live i koniec meczu. O. No to dobrze. Piotrek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Maciek. Jesteśmy na Żarnowcu. Musimy się przyznać, bo i tak wszyscy wiedzą. Co to za tajemnica, jak wszyscy wiedzą. Wypłynęliśmy nie bez pewnych przygód. Pogoda jest piękna, słoneczko, ludzi dużo się zbierało, bo są jakieś zawody. Staramy się zdążyć, oszukać przeznaczenie. Staramy się zdążyć przed tłumem.
Mamy smoka, mamy kamerę dzisiaj Westina, Escape Cam, mamy drona.
Kilery, zbroimy.
No mam nadzieję, że zrobimy dzisiaj fajne widowisko, a jak nie, to i tak jest fajnie, bo jesteśmy razem i napierniczamy. No, ale jestem podjarany, spać nie mogłem. <laughs> A ty w ogóle nie chrapałeś, straszyłeś, że chrapiesz, a w ogóle nie chrapałeś. Dobra, a ja też nie chrapałem, bo nie spałem. Sprzęt, na który dziś łowimy pokrótce. Otóż do werta mamy wędkę SG8 Savage z multikiem SG10 z dużą jaskułą. Dla jaj może się uda, jest kamera Escape Cam. Natomiast do live'a, do livecastu mamy SG8 Heavy Duty do 80 gramów z gumą od Savage'a Monster Shad. Tymi zestawami dzisiaj będziemy tutaj się próbowali mścić. Płyniemy sobie teraz na elektryku. Z przodu przede mną Force od Garmina. Wszystko mamy spięte przez sieć, zarówno live'a, jak i echosondę z mapami w sposób inteligentny w sieci Wi-Fi. Piotr nie potrzebuje sieci Wi-Fi, bo jest lepszy jak wszystkie Wi-Fi razem wzięte.
Tak jest.
A ja na razie jestem delikatnie mówiąc zesrany, ponieważ mam poczucie, że nie ogarniam tej kuwety, a nie lubię tej sytuacji. Ale będziemy się uczyć. Mamy mało czasu, potem ma zacząć wiać. Sprzęt jest, płyniemy. To jest fantastycznie, nie? <laughs> Oby tylko się pojawiła jakaś metrówa, dalej będzie z górki. O, o, o.
No, to jest ta ryba. Poczekaj.
To kawał ryby jest.
No tylko pytanie, czy to nie jest duży leszcz, bo ich się tu kilka kręci, wiesz.
Zapierniczamy?
No, dawaj.
To? Ile?
Tak o, 22. Okej. Nie wiem, czy dobrze rzuciłeś, no ale jesteś tutaj, nie? Kręć, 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 kręć.
Dobra. Gdzie?
O. Zapnij. To jest kurwa dobra ryba, nie?
Dwa leszcze to są.
Nie, weź ściągnij, jeszcze raz popraw. Jesteś trochę. Jeszcze raz, tak o.
Ile?
Tak o, 16 metrów. O. I kręcisz, kręcisz, kręcisz. Powolutku, powolutku.
Już kręcić?
No, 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 jesteś nad nią. No, kręć, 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 kręć. Kręć, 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 kręć. Idzie, idzie, idzie.
Idzie, idzie, idzie. Jest! Siedzi! Siedzi. Ale zajebiście.
Trzymaj.
Siedzi ryba, ale zajebiście, ty.
Powoli, trzymaj ją. Taka osiemdziesiąteczka.
Uhu!
Ale jest.
Pierwsza ryba wyjazdu. Aaaa! Akcja zespołowa.
Jest dobrze.
Go. Kawał ryby, co?
No.
Fajny.
Spoko.
Jak fajnie wziął, co?
Pierwsza ryba 2025.
Pierwszy pike 2025 roku życia, 25 roku życia, 25 roku. Emocje i generalnie od razu nie mały. Fantastycznie.
O, ale bydle.
Pierwszy 2025.
Piękny.
Taka dobra 80 myślę.
Ale zajebisty. Dobra, chodź. Musimy się zamienić na stronę i go odpuszczamy już. I w pionie jeszcze jedna i gitara.
A weź uśmiech jeszcze taki ładny.
Poszedł elegancko, kochany, mamy to.
Człowiek czuje, że żyje po tej zimie, co?
No.
<laughs>
To mamy to. Pierwsze emocje za nami. Wędka nowa, sprawdza się fantastycznie. SG8, super mi się tym rzuca. Przyjemna jest dystans, uzyskuje ciężką gumą dosyć łatwo, muszę przyznać. Przy holu nie wiem, bo byłem w takich emocjach, że... Ale jakoś nie czułem tej ryby, chociaż mała nie była. Więc wędka super, przynęta tradycyjnie się sprawdza. Pierwsze branie zepsułem, drugie już się udało. Pięknie, pięknie.
Dobra, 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 coś tu się zbliża.
Jest ryba?
Jest ryba.
Gdzie jest ryba?
Tu jest
Gdzie, kurwa, ile?
14 metrów. Słabo ją widać, ale to jest kurwa ryba. Jedna bywa chyba. Nie, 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 ciągnij, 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 ciągnij. A nie, jesteś tu. Dobrze, dobrze, dobrze. Ciągnij na nią i opuścij na łeb.
Chyba widać. Już? Idzie na dół.
Idzie na nią.
Idzie na dół, no. Ale wolno spada, jebany.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Myślisz, że podgonić trochę?
No, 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 podgoń. Podgoń, podgoń, szybciej, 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 aż dotąd i opuść. Dobra, i opuszczaj.
Dobra. O, fajnie, może zapierdolić zaraz.
Dobra, czekaj, czekaj.
Idzie, idzie, idzie. Dobry jest. Ale dobry jest, kurwa, dobry jest.
No, zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj go. I już, pomalutku, pomalutku.
Idzie, idzie. Siedzi, kurwa, a zasunął. Ale zasunął, ty. Ale zadzwonił.
Piękna.
Bo zszedł! Spadł.
Patrz.
Spadł, no.
Kurde.
Jaki pech, ale dobry był, ty.
No to była dobra ryba.
Ale zasunął, ale spadł, nie? Nie robiłem nic źle. Widzieliście, że naprawdę dobrze ciągnąłem. Piotrek, nie krzycz na mnie, nie bij mnie.
Maciek, było dobrze.
To był przypadek, Piotrek. Ja się starałem. Dominikę, to moją córeczkę pozdrawiam, ukochaną. Kiedyś byliśmy na nartach. Ja mówię, misiaczku, jak zjedziesz na dół, to tata ci kupi loda. A ona, tatuś, ale ja się staram jak nigdy w życiu. Ile?
Oho. <coughs> 16. O, ładnie zaświecił, tak jakby się zatrzymał. Najeżdżaj na niego. Idź za nim.
Już starczy? Pokaż. Jesteśmy. Idę na dół.
Jeszcze, jeszcze, bo on do nas płynie chyba teraz.
Dobra.
Kurwa, gdzie on jest? No, tu jest.
Nie widać go, cholera.
Nie widać. O, patrz.
Jest.
Tu?
Co jest?
Spadł!
Co? Czekaj, czekaj, ale ładna ryba. Ale on jest ładny.
Spadł, ale zasunął, ty!
No widziałem, ale kurwa piękna ryba, nie?
Ale przypieprzył, nie? Ale wielki jest. Ja pierdolę, wziął i spadł. No nie, kurka wodna, no.
Ajajajajajajajaj, kurwa. Dobra, czekaj, spokojnie, spokojnie. Czekaj, czekaj, on stoi, kurwa. Dawaj tą wędkę ze skłą szybko.
Hm?
On jest z tej strony, tutaj. Pod nami, tutaj, tutaj, bliziutko burty. Tu, bliziutko.
Moment. Gdzie? Tu?
No, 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 no.
Ile?
Nawet tutaj troszeczkę. Tu.
Widzisz go? Od razu się odwrócił wtedy i przydzwonił, nie? Nie widać, już go nie widać.
Jest, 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 jest przy przynęcie. Jest przy przynęcie, tylko kurwa nie świeci. Jest tu.
No.
Tu jest.
Czekaj. Czekaj, kurwa.
Dawaj, dawaj, Mateusz.
Zaraz, moment, już. Gdzie jest?
Pierdolę. Tu.
Gdzie? Ile?
Tu, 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 tu. Nie ile, tylko pod, na dół, na dół, na dół. Już się interesował? Nie, odchodzimy. Odejdzie, jeszcze raz.
To na rzut, co?
Na rzut, dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, to jest ładna ryba, zajebista, nie?
Ile on jest teraz? Ile?
14, ale przerzuć. Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale już raz przydzwonił, to nie wiem, czy weźmie drugi raz.
Zobaczymy.
Ale fajnie wziął od razu, nie było tam, nie było zlity, nie?
No, dobra, kręć, kręć pomału.
A widzisz mnie?
Pomału, pomału. Widzę ciebie, widzę, widzę, tu jesteś.
Widzisz mnie w ogóle?
Widzę ciebie, ale on
Schował się.
się schował.
No ale strzał był potworny, nie?
Była dobra ryba, nie?
No.
Zajebista ryba to była.
Cholera. Dla tych, którzy jeszcze tak nigdy nie łowili, to kluczowe jest, żeby nie łowić. Trzeba się umówić, że jeden operuje łódką, a drugi rzuca, bo on jakby chciał rzucać dwóch naraz, to naprawdę w ogóle nie ma sensu, nie? To lepiej pojechać na blaty, na górki, na stoki, gdzieś tam przy trzcinkach, jeżeli mamy łowić we dwóch. Natomiast w tej metodzie no jest naprawdę kluczowe, żeby się dzielić i żeby jeden był operatorem, a drugi był kasterem, a potem zmiana ewentualnie, bo kiedyś mieliśmy na początku taki etap z Marcinem, moim teściem, że rzucaliśmy we dwóch do tej samej jakby ryby, no i to w ogóle było dokumentnie bez sensu, bo ta ryba sama nie wiedziała, którą przynętę atakować, więc nie atakowała żadnej finalnie. No.
Kurwa.
Jest zbój.
O kurwa. Jesteśmy blisko, musisz szybko rzucać, szybko rzucać, zanim nas zobaczy.
Szybko, dawaj. Gdzie jest?
Tu, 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 tu.
Ile?
12. Goń go. Goń go, goń go, goń go, goń go, goń go, zanim nas zobaczy łódka, nie? Dobra?
Zatrzymaj. I już tak wiesz. Zobacz. I lecisz. Już. Powoli. Kręć. Daj, proszę.
Idzie, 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 kurwa, idzie. Nie, nie weźmie.
Skurwysyn, to blisko, widzisz?
Ale wszedł, szedł, kurwa, szedł, ale jak się zwinął do niej, co?
No. No, no.
Jest. Ile?
No jest, ale to nie, on jest pod łódką. Nie, dajmy mu odpłynąć. Albo podejmuj jaskółę, ale bardzo delikatnie, powoli, nie spuszczając mu tak na łeb, wiesz.
Gdzie on jest?
Tu jest centralnie.
Gdzie?
Tu jest pod nami, pod nami.
Ile?
Pod nami, pod nami, od razu. Nie, pod nami. Przerzuciłeś go. Dobra, dobra, dobra. Nie wiadomo, co kurwa. To jest kurwa zajebista ryba, nie?
No wiem. Ale już go nie widać.
Jest tylko kurwa, nie widzisz, kurwa, patrz.
Tylko... Dobra.
Widzisz, ale on jest tu.
A gdzie jest kuła?
Tu jest, tu jest, tu jest. Nie rzucaj, tylko opuść.
Tu.
Odchodzimy. Tu proszę. Gdzie ty kurwa jest?
Dobra.
O, ale kurwa to jest lodówa, nie?
Dawaj go, szybko. Pierwszy raz wyszedł, nie?
No, on jest bardzo blisko.
Jest.
Kurwa, naprawdę zajebista ryba, odchodzi. Rzucaj, bo płynie, nie?
Ile? Na 10? Przynętę widzę.
A on poszedł bokiem. Wyszedł do góry, ale poszedł bokiem. Trzymaj, ja go oznaczam, nie?
Ale go nie widać już. Ale go nie widać, ty. Kurde, weź go oznacz.
Oznaczam go czachą.
Rano ryby jakoś w miarę jeszcze były aktywne, teraz trochę przysiadły. To znaczy przysiadły, to znaczy, że pływamy i tak, wpierw było widać dużo ryb i wszystkie w zasadzie reagowały na przynętę. Potem zaczęło być widać mniej ryb, ale dalej reagowały na przynętę i teraz w ogóle ryb nawet nie widać. Czyli de facto gdzieś tam ten chyba okno żerowania się skończyło i gdzieś się pochowały. I no w zasadzie od godziny chyba, nie? Od godziny, no mieliśmy naprawdę parę fajnych kontaktów, od godziny się nic nie dzieje. To w praktyce polega na tym, że jest dokumentnie pusty niebieski ekran z głęboką wodą, na którym oprócz dna nic nie widać. Małych ryb, dużych ryb, nawet leszczy nie widać ani niczego. Ale to jest taka pora, no. Sobie w końcu wyjdą.
Bycie przewodnikiem Maćka jest nieco ciężkie. Trochę maruda z niego. Ryby nie biorą, dlatego lecimy klasycznie poklepać trochę na łąkach.
Ja ci kurwa dam ciężkie. Ale dobrze, dobrze, taka racja.
<laughs>
Przypłynęliśmy teraz na blat, na łąkę, szukamy między roślinami ryb. Odprowadzają nam masowo, natomiast no nie biorą specjalnie, czyli są troszkę wyłączone. Naliczyłem około 60 łódek dookoła, więc to nie jest tak, że to jest sielankowe łowienie. Teraz im oferujemy gumy od Fish and Bee, Fish and Bee, ale to wygląda naturalnie, ja pierdolę. Obłęd.
Mały, ale jest.
Kamerki nie wziąłeś tej. No ale widzisz, jak chciał, to tam nie było, nie? W końcu się odchamiliśmy. Dobra. Wreszcie tutaj żeśmy dali radę. No może nie kaban, ale przerwaliśmy złą passę, nie?
Ale tak jest. Nareszcie jakaś ryba po długiej przerwie.
Teraz już będziemy teraz łapać tylko metrówy. Będziemy.
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze.
Siedzi, kurwa, siedzi.
Parę mocno. Daleko zobacz.
Dobra, szkoda, że mały, ale jest, nie?
Ale jest.
Mała ryba to wypuszczamy szybko. Poszedł. Okej, bye bye.
Nie widzę jej, ale ten. Może ona zobaczy.
Jest, kurwa. A, znowu pistolet, nie? No ale przynajmniej... Dobra. No dobra. Mimo tego złego, to na dobę nie wyszło, jednym słowem.
Patrzy. Patrzy, prowadź, prowadź, prowadź.
Prowadzę, prowadzę.
A się kurwa nie napędza, kurwa jebie. Jest?
Jest.
O to chodzi, kurwa.
Jest, kurwa.
Andrzejowy podbierak, spokojnie, czekaj. I dać chwilę na rozłożenie się.
Mamy czas.
No nie jest kaban, ale wziął przynajmniej.
Nie, nie jest to duża ryba, ale jest to ryba.
Dobra, 2 do 0.
Za dwie te.
O panie,
Klasycznie.
jest grubo. Udało się. Ale czad. Czekaj, chodź tutaj. Już teraz.
Dasz radę się cofnąć jeszcze troszkę?
Czekaj.
Czekaj, tu już mamy jakieś razy dwa, jedynkę. To nie jest to jakaś tam duża ryba.
Ale jest ryba. Dobra, stary, ekstra, no.
To jest ryba, no.
Fajnie, super.
Podam tu telefon.
A teraz go ładnie ucelowałem, że no trafiłem jakby w punkt, jeżeli chodzi o rzut, nie?
Spadła. O.
To nic.
Trudno.
Zdarza się najlepszy, nawet mi.
Kolejna ryba.
Nawet taki chyba milszy jakby to.
Widzisz, nie?
Milszy, ale no niestety dalej nie.
Dalej nie te ogromne.
Nie najmilszy, ale milszy.
Ale jest.
Nawet żeśmy nie zdążyli włączyć kamerki, ale też było widać, że nie jest jakiś kurwa zbój, nie?
Lepszy co?
Fajny chyba. Ale fajnie. O, też nie, ale w pierwszym podaniu przydzwonił. No miło, bardzo miło. Który to jest? Piąty, szósty? Szósty chyba, no. Całkiem fajnie. Szósta rybka, lubię to. Lubię, lubię.
To na...
Czyli gdzie?
Ja pierdolę. No. Bardzo blisko jest.
Splątało mi się, no gdzie jest?
Sprawia wrażenie lepszego.
Gdzie?
9. Dobrze, dobrze. Okej. Nagrywa. Zajebiście idziesz na niego. Już poszedł trochę na bok, ale kręć. Kręć, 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 bo on idzie do nas. Kręć, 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 szybciej, przetnij mu drogę, przetnij mu drogę. Zobaczmy, dobrze, ciągnij.
Ciągnę, ciągnę. O! Jest! Jest! Jest.
Ale akcja, ty. To jest numer. Mamy dwa naraz. No, mamy go. 3, 4. Masz? Ale jaja. Masz?
Pionie ci robię, nie?
Ha?
Pionie.
Tak. Jest okej?
No.
Ale numer. Dwa rzuty pod rząd, dwa rzuty pod rząd, dwie ryby, obie w podbieraku. Jedna do domu i druga do domu. Poszła. Ten moment, kiedy jeden wędkarz łowi pod rząd dwa szczupaki. No ty, ja czegoś takiego jeszcze w życiu nigdy nie miałem, nie? Że miał jednego w podbieraku i nagle Piotrek woła, woła, rzucaj, rzucaj, bo jest drugi. Do podbieraka i wyobraźcie sobie, że pierwsze podanie, napłynąłem nad szczupaka i siedzi, 2 do 0 w dwóch rzutach. Tutaj mistrz przewodników w tym kraju. Co powiesz?
Tak to trzeba robić.
Co powiesz, będąc trenerem reprezentacji narodowej Drozdów?
Tak to trzeba robić.
<laughs>
<laughs>
To się nie dzieje, ale tutaj nie przyjeżdżajcie, bo będziecie przyjeżdżali do Piotra, wtedy dla mnie nie będzie miejsca, także wara mi, wara, kurwa, to mu... On ci jest mój, powiedział klasyk, on ci jest mój.